Wenus i Merkury, Jowisz, Wenus i Merkury, Jowisz, Wenus i Merkury, Jowisz, Wenus i Merkury, Jowisz, Wenus i Merkury.
Wczoraj rozmawialiśmy o tym, jak właściwie blisko jest od psychotroniki do magii, ale jakbyśmy mieli uporządkować w ogóle tą sferę, tą, tą nomenklaturę, czym tak naprawdę, jakimi narzędziami dysponuje mag i, i, i czym się posługuje i jaka jest jego jakby świadomość, czym się różni tak naprawdę magiczne myślenie od zwykłego myślenia przeciętnego człowieka, bo wydaje mi się, że dla wielu osób to może być niezrozumiałe.
Mhm. Nomenklaturę.
Tam trochę przeskakiwaliśmy z punktu na punkt, ale jakbyś to uporządkował, to, to chyba by było dobrze.
Spróbuję. <laughs> Spróbuję, bo tak. No, pierwotna była zawsze magia. Wiadomo, że wszyscy szamani posługiwali się, wszystkie te wiedźmy, czarownice i tak dalej, wszyscy, wszyscy posługiwali się magią. E, magia, tak jak wcześniej mówiłem, jest oparta na wierze, czyli generalnie człowiek musi wierzyć. Czyli a jak wiara, no to wiadomo, że podświadomość też, prawda? Czyli kodowanie w podświadomości. Później e, w trakcie rozwoju te same elementy, że tak powiem, zostały naz- zaczę, zaczęto nazywać parapsychologią. Tak? Czyli te wszystkie dziwne zjawiska, tam lewitacja, dematerializacja, eksterioryzacja i tak dalej, to już zaczęła być tak zwana paranauka, no a nazwano ją właśnie, właśnie tą, no to nazwijmy to psychologią alternatywną, jeszcze inaczej, tak?
Czekaj, bo mi się jakby nasuwa takie skojarzenie, że magia to nie jest nic nadzwyczajnego, to są po prostu nasze umiejętności, które być może gdzieś pogubiliśmy w, w trakcie ewolucji.
Ale jest jasne, że tak. No. Może nawet nie pogubiliśmy, tylko po prostu je przykryliśmy. No, na przykład będą takie, tu jest sosna na przykład. No tak. I to odkładam, nie wchodzi tutaj.
Już to
I chodzi o to, żebyś, żeby powiedzmy, żebyście wzięli tą kopertę, nie wiem, ręką sobie albo do czoła przystawili, zamknęli oczy i co wam się tam po prostu pokaże, to odkładam.
Mhm.
Teraz jest losowanie, każdy sobie coś tam wylosuje.
Przyjdziemy do ciebie.
Nie, już przejdę się tam do was.
Okej.
Żebyście... Dobrze, nie należy za długo myśleć, tylko po prostu wrażenia od, od, odbierać i, i tyle. I pierwsze wrażenia są, powinny być najwłaściwsze.
Czułam jakieś zwierzę futerkowe.
Bo tak,
Takie do, takie do oswojenia zwierzę.
ale nie możesz powiedzieć, jakie tam.
Egzotyczne, ale do oswojenia, no tak.
No to otwórz kopertę i zobacz.
Kurna, nosorożec.
To byłoby ciekawe skojarzenie.
Kangur.
No, futerkowe, dobrze.
No pięknie.
To w jednym się wydawało, że było coś ciepłego, takiego przytulnego i takiego... Jakieś wrażenie, że to był jakiś kot, ale nie wiem, czy było duże, czy małe, raczej bardziej takie coś w rodzaju ciepłego na pewno, agresywnego. A w drugim było, tylko że potem już nie mogłem tego odczuć, jak zamieniłem, pozamieniałem, to już tak trudno było jakieś odczucia mieć konkretnie, już było za dużo tych elementów.
Mhm. Już pozamieniałeś.
I w drugim było coś zimnego i mokrego albo zielonego. Jakby jakaś roślina.
No dobra, to odkrywaj kopertę i patrzymy. No jest zielone.
Zielone.
A, brawo. Powinnaś spróbować.
I mokre. O ja, super.
Jest! No, trafiłeś w dziesiątkę. Idealnie.
I agresywny miał być, nie?
Znaczy można przy... Tak, że jest e, różnica w tym.
No.
E, różnica, w, w, jeżeli chodzi o, o ciepło-zimno, jakoś tak odczułem to najbardziej.
Sama znaczenia słowo magia nosi taką negatywną konotację, takie negatywne skojarzenia wśród y, społeczeństwa. Czyli to jest jakby, odbieram takiego człowieka, który jakby próbuje wpływać na rzeczywistość.
To, to masz tutaj rację, bo, bo rzeczywiście tak jest postrzegane te a, słowo magia i w ogóle podejście do magii. Zupełnie zresztą niesłusznie, bo, bo tak, magia nie narusza żadnych praw natury. Wręcz odwrotnie, akurat jest w zgodzie ze wszystkimi prawami natury. Między innymi dlatego od, od magii do psychotroniki, tak, to jest właśnie ta, ta droga. Ta droga psychotronika to jest nic innego, tylko jakby właśnie ta psychologia alternatywna, czyli poznawanie siebie i poznawanie wszystkich praw, które rządzą, rządzą tym światem. I stąd jakby teraz jakby ten renesans, czyli odrodzenie magii, polega na, nie, już nie tylko na tak zwanym szamanizmie, tak, tylko na zrozumieniu, jak funkcjonuje ten wszechświat, jak funkcjonuje człowiek. I, i, i chodzi o to, żeby wykorzystać te właśnie właściwości człowieka już w zgodzie jakby z, z prawami natury. Tutaj robimy te kursy magii, to nie chodzi tylko o to, żeby, żeby był czary mary i, i, i tylko jakby wpływanie na, no, Na leczenie człowieka, czy, bo, bo z reguły to do tego, tego dotyczy, bo albo leczymy jego psychikę, albo leczymy jego e, zdrowie, tak? E, po co to psychika się? No po to, żeby mu się lepiej w życiu powodziło, tak? Żeby umiał wykorzystywać swoje własne jakby potencjały. E, do tego właśnie są różne te zabiegi magiczne, tak, ale głównie chodzi o to, żeby wykorzystać potencjał człowieka, żeby mógł realizować przede wszystkim siebie, no i pomagać innym.
Tego tematu nie poruszaliśmy. Praca z lustrem, koncentracja. Co miała na celu, co miało na celu te ćwiczenia?
Te ćwiczenia miały na celu to, żeby rozwinąć, jakby nie, nawet nie rozwinąć, dojść do swojej podświadomości i działać w zgodzie ze swoją podświadomością, tak? Żeby dotrzeć do, do tego jakby kodu pierwotnego. Bo z reguły jak człowiek się rodzi, tak, rodzi się, no, ma ten pierwotny kod, ale później jest wychowywany przez rodziców, często przez wujków, babcie, dziadków, którzy mu kodują różne rzeczy, a później szkoła mu koduje, a później jeszcze społeczeństwo mu koduje, telewizja, radio, prasa i tak dalej.
Dźwigamy potężny bagaż narzucony nam przez wychowanie i rodzinę. I to właściwie niezależnie jaka rodzina, jaka kultura i jakie wychowanie, bagaż idzie za tobą i to jakby determinuje też to, że ta świadomość nie jest wolna.
Niezależnie. Tak.
I, i, i ta świadomość musi się jakby przebijać przez te wszystkie wzorce kulturowe, narzucone, rodzinne i tak dalej, i tak dalej.
Właśnie. Lustro działa, działa jak, tak naprawdę jak klisza fotograficzna. Czyli jak się ktoś długo, długo ma lustro w domu i ciągle się w tym lustrze, tak powiem, przegląda, to jego obraz się tam utrwala. Zresztą w ogóle w lustrze się utrwala obraz, który się odbija. O, może tak. Nie tylko, nie tylko człowiek, ale wszystko, co się odbija. I jakby w pewnych warunkach ta, jak później na przykład ktoś sensytywny przegląda się w lustrze, to może zobaczyć tą osobę, którą, która była, która była kiedyś właścicielem tego lustra. To tak się spotkałem parę razy z takimi akurat zjawiskami, także to nie jest wymyślone. Nawet koleżanka twojej mamy, e, <laughs> mówię do Tosi, tak, też właśnie miała taką, e, no taką właściwość, że widziała w tym lustrze kobietę, która kiedyś tam była właścicielem tej, tego lustra. Mhm.
Czyli w lustrze można różne rzeczy zobaczyć również. Żeby używać tej kuli, tak powiem, tej kryształowej kuli, czyli do niej zaglądać, no to trzeba, trzeba raz mieć do tego predyspozycję, a poza tym no trening też, no, jak, jak ze wszystkim. No to nie ma, nie ma co, jak bez treningu to, to, to nic nie ma. No, to, to przede wszystkim, żeby w tej kuli cokolwiek zobaczyć, to trzeba mieć no, wytrenowaną koncentrację, tak? Koncentrację i cierpliwość. Bo to trochę trwa, zanim, zanim zaczniesz coś widzieć. Jak człowiek na przykład przegląda się w lustrze i afirmuje sobie, o jestem, jesteś, jestem piękna, ja, tak, jestem wspaniała i tak dalej, prawda, jestem młoda, okej, to wtedy działa to jakby po, pozytywnie. E, pozytywnie, ale przez, e, no, to tak jak afirmacja, nie może cały, trwać cały dzień, tylko, tylko przez tam, nie wiem, tam piętnaście dziesięć minut. Natomiast jak są ludzie, którzy ciągle się przeglądają w lustrze, no to wtedy mogą, że tak powiem, doznać jakby tego kontaktu z niepożądanymi siłami mocy. O.
Szamanizm się kojarzy z tym, że oczyszczamy, uzdrawiamy, szeptuchy też leczą, a jakby mag wychodzi poza tą społeczność, czyli mag to jest ktoś, kto może no, również zrobić dobrze i może zrobić źle.
Tak. Ale to wtedy jest rozróżnienie, bo mag jest jakby po stronie światła, a czarownik jest po stronie ciemności.
Mhm.
Czyli jakbym mówił o magu, to o tym, który, który jakby prowadzi ludzkość do światła, czyli do czegoś dobrego, do lepszego życia, do, do spełnienia. A czarownik, no to jest właśnie taki, który, który bardzo często działa na zlecenie, na zlecenie jakby klienta i wtedy on nie ma skrupułów, może kogoś zabić, może kogoś wpędzić w kłopoty i tak dalej.
W chorobę, czyli za pieniądze zrobi usługę.
Tak, tak.
Hmm.
To taka różnica.
To powiem tak blisko sędziów, prokuratorów i adwokatów. <laughs>
<laughs>
Dźwięki, koszy.
Wpatrujesz się w swoje w czarny punkt, tak?
To są te, co są przyporządkowane czterem żywiołom. One tak pięknie śpiewają.
I starasz się nie mrugać, a nawet jak mrugniesz, to wracasz z powrotem do tego samego.
Dobra, to sobie szukam. Coś słyszałam o Mhm.
I teraz patrzysz i myślisz tylko o tym czarnym punkcie i zacznie on ci zacznie tam różne cuda robić.
Mhm.
<laughs> I, I chodzi o to, żeby jak najdłużej w tym wytrzymać. Dobrze.
Bez mrugania.
Jeśli mrugniesz, to nie szkodzi, ale bo możesz później wrócić dokładnie do tego samego. Hmm.
To już można zacząć?
Tak, już. Dobra.
Namaszczenie. Dziękuję.
Tu jest ciężko jakby skupić tą uwagę, bo trochę się rozjeżdża, ale jak już się skupi, to ten punkt zaczyna jakby, środek jest czarny i wokół jest taka obwódka jasna.
Mhm.
I po pewnym czasie właśnie jak już tak posiedziałem, to zaczęła mi się twarz robić taka czarna. W ogóle nie widziałem swoich oczów, tylko właśnie taki czarny obrys.
Czarny obrys.
I już w ostatniej fazie yy, czułem właśnie, że jakby moje ciało jest takie bardzo ciężkie, ręce, wszystko.
Mhm.
Yy,
Czyli zaczynałeś już w autohipnozę wpadać.
takie... Tak.
Tak. No tak, tak może być. No powinny być, e, bo kto teraz był przy lustrze?
Ja.
Tak.
Ty byłeś, a jakie ty miałeś? Ja później opowiem, co dalej.
Były różnego rodzaju takie lekkie złudzenia optyczne. Rozszerzała się ta czarna plamka, zmieniała też swoje jakby położenie, raz w prawo, raz w lewo, góra, dół.
Mhm.
I jakby jest, bo nieraz miałem takie wrażenie pulsowania.
Mhm. A y, nic się w obrazie nie, nie zmieniało?
Nie zmieniło mi się.
Nic nie.
Koncentracja wzrosła.
Czyli koncentracja była owszem, dobra, natomiast e, jeszcze nie, nie, jakby nie wchodziłeś dokładnie w ten.
Mhm.
E, no bo najpierw powinny być, e, no właśnie to pulsowanie, światło i tak dalej.
Mhm.
E, później powinny się pojawiać różne twarze też, tak.
No, były różne twarze.
No właśnie, <laughs> różne twarze się pojawiają, a później, tak jak już u ciebie zacząłeś wpadać w ten trans, trans i już byłeś bliski autohipnozy i, i bliski odlecenia, że tak powiem.
O.
<laughs> Wejścia już w ten, ten świat. No ale to, tak jak mówię, gdybyś przy dalszych ćwiczeniach, gdy, gdybyś odleciał, to pamiętaj o palcu. Nie? Żeby wrócić, to koniecznie trzeba ten palec nacisnąć i, i wracasz.
To znaczy najpierw po prostu widziałam tą kropeczkę, a potem pojawiała się dookoła niej taka poświata.
Mhm.
Mm, No i potem wszystko dookoła zaczęło pulsować i tak jeździć od góry do dołu, rozszerzać się, zwężać.
A jak twoje myśli były cały czas wokół tej czy...
Starałam się koncentrować na tym, ale momentami tak odpływałam lekko i tak mi się rozmazywało wszystko.
Mhm.
Musiałam się skupić z powrotem na tym czarnym punkcie i, i wracałam.
No, no, to jest tak na początku, to jest rozmywanie, rozmywanie, ale później to jest właśnie też taki efekt, że właśnie jakby zapadania się takiego.
Mhm. Mhm.
Mhm. Bo będziemy jeszcze takie ćwiczenia robić na a, szybkie rozluźnienie. No, przy, z tym, że najlepiej to na krzesłach jednak siadać. Ale zanim to zrobimy, to jeszcze, to jeszcze bym prosił Cię, jeśli masz wypoczęty wzrok, nie? Żebyś przed lustrem spróbowała.
Mhm.
Mateusz, ty miałeś przed lustrem, to weź ten czarny punkt może obejrzyj. A ty, Kalina, świecę.
Na świecę. Dobra.
Spróbuj na tej świecy, no trudno, jest taka jaka jest.
Okej. Jasne.
Dla mnie jakby największą pułapką w tym całym procesie tego myślenia magicznego jest to, że bardzo często i bardzo wiele osób, które wchodzi w ten nurt, jakby próbuje tak kreować swoje życie, łamiąc przy tym jakby to, co jest przeznaczeniem dla nich. Dam Ci taki bardzo prosty przykład, czyli młoda dziewczyna, która sobie upatrzy chłopaka we wsi, to jej marzeniem i celem jest na przykład zdobycie akurat tego partnera i robi różne rzeczy, aby go zdobyć, nawet może się zapisać na kurs magii dla przykładu i będzie sobie go afirmowała. I ja z jednej strony uważam, że nie wiem, czy tak powinienem robić i czy to, czy ja bym się na takie coś zdecydował, bo być może przestrzeń i przeznaczenie podsuwa mi zupełnie coś innego i nawet coś lepszego niż sobie jestem w stanie wyobrazić, niż ten Karol, który jest dla niej wymarzony. Czy to nie jest jakby pułapka, że pewni ludzie przy pewnej świadomości będą jakby próbowali ręcznie sterować tą przestrzenią?
Jasne, że to jest pułapka. To na tysiąc procent. I to bardzo często się zdarza, że właśnie ktoś na siłę, usiłu, na siłę chce zdobyć, zdobyć. Nie tylko ludzi, czy bogactwo, czy cokolwiek innego, tak?
Pozycję zawodową, stanowisko.
Tak, pozycję zawodową i, i często jest właśnie to, że to później się czkawką odbija. Czyli to jest jakby naciągnięta sprężyna. Naciągasz sprężynę, dopóki ją trzymasz, no to trzymasz, tak? Ale to tylko przez jakiś czas, a później puszczasz i ona ci się tak odbije, że, że może cię zabić nawet. Tak.
Czy tak naprawdę powinniśmy wchodzić z czystymi intencjami i tak naprawdę bez oczekiwań wielkich?
Poddać się, poddać się, tak? Bo dlatego uczymy tych praw natury i rozwijamy świadomość, żeby ludzie jakby współgrali z energiami kosmosu, z, z, w ogóle z rzeczywistością tą, no, nie, nie, nie tą ludzką, tylko kosmiczną, żeby mogli intencjonalnie, bo magia jest zawsze intencjonalna, żeby intencjonalnie oczekiwać czegoś dobrego od kosmosu.
Mówią, że Bóg jest dobry. Pewnie, że jest dobry, pod warunkiem, że mu nie robisz na przekór. Tak. To jest tak.
Czyli trzeba trochę poza ego wyjść. Bardzo mocno.
No właśnie.
Poza ego.
I trzeba rozwijać świadomość, wiedzieć, na czym to wszystko polega, na czym ta cała zabawa. I wiele osób, które znam, no, wiele, bardzo wiele, które jakby naciągali, naciągali tą sprężynę, to dostawali niestety tak zwane czubko. No. I, i tak jak powiedziałeś o tej dziewczynie, bo to jest bardzo częste właśnie, ale ludzie o niskiej świadomości, a z reguły chcą, czyli niska świadomość, to znaczy moje ego jest najważniejsze, to chcą jakby ściągnąć wszystko, wszechświat do siebie, tak?
I tak mówią. Mhm.
Czyli nie idą w zgodzie z, ze wszechświatem, tylko chcą, żeby wszechświat zaspokoił.
Podporząd- podporządkował się pod ich pragnienia, tak, tak.
Tak, pod tak. Że najpierw przypatrzycie się tym pudełkom, przypatrzycie się i starajcie się wyczuć, co w tych pudełkach jest. Może to być przedmiot, e, możecie widzieć ten przedmiot, albo po prostu mieć wrażenie, że to jest na przykład okrągłe, kwadratowe, czarne, białe, zielone, czy tam jakieś inne, a może być rzeczywisty przedmiot jakiś, tak? Każdy z tych pudełek coś innego zawiera po prostu. No i to, i to będzie jakby na jawie, tak?
Mhm.
A później w trakcie D U te same pudełka będziecie otwierać na ekranie. O. Mów Mateusz. Pierwsze.
Okrągłe.
Okrągłe. Dobra.
W drugim walec. Walec.
Drugie co?
Walec.
Walec.
Tak.
Walec.
W trzecim prostokąt jakiś.
Prosto, prostokąt.
Graniasty słup.
Czwarty.
Jakiś kwadrat.
Kwadrat. I piąty.
Pięć kula.
Kula?
Tak.
Jakaś piłeczka.
Okrągły.
W dwójce jest coś ciężkiego.
Tak.
Mam wrażenie w jedynce, że jest coś z metalu.
Metal.
Kulka. Aż tyle kulek. <laughs> To jakiś mm, krzyżyk albo X. Coś.
Dwójka. Tu niebieski mi się...
Co?
Tutaj niebieski mi się pokazuje. Też jakaś kuleczka.
O, to ja będę odkrywał, a później będziemy omawiać, tak?
Super, odkrywaj.
Pierwszym oczywiście jest kulka metalowa, proszę uprzejmie.
Brawo! Yeah!
Niebieska?
Metalowa.
Ale super!
Metalowa. I wam się to z reguły wszystkim to w jakiś sposób zgadzało.
Ja miałem ten pierścionek w buzi.
Bo tak jak mówię, że przeskakiwały wam sceny. W drugim jest pieniążek, tak?
O.
O, świeciło się!
No.
Tak, tak. Coś takiego,
Tak.
Super!
co się odbija.
No i pieniądz, wiadomo, zmienny jest, bo jest w obrocie.
O Boże, jakie to piękne.
A w trzecim jest kostka. Każdy, też u kostce czarno-biała. Wszystkim się pokazywała.
Ja myślałam, że jest bla.
Widziałem, że te, te kostki się powtarzały też u was.
Chyba tak.
Czyli też bardzo dobrze. W, piąty, w, w czwartym jest pierścionek.
O.
I teraz pierścionek mógł być tak, zauważany jako coś czerwonego, jako serduszko, albo coś okrągłego, tak?
Mhm.
Ktoś tam...
Ktoś mówi o pierścionku.
Ja mówię, że w pierwszym jest jakiś okrąg, coś rodzaju pierścionka.
Karol.
Okej, no
Tylko że miałem
No tak, no bo
właśnie.
problem, bo jak
to jest okrąg. No.
Tak, no to jest.
myślałem o czymś, to nieraz mi się te inne po prostu pojawiały.
Nakładały, tak.
Jasne. Pomimo, że jest przestawiane tam pudełka, ale to jest dobry wynik. Także e, zarówno w tym jakby patrzeniu bez, e, bez, bez wchodzenia w D U, jak i w D U jest nieźle. No. Czyli możecie być zadowoleni z tego.
To widzisz, tak jak ja widziałam też jakieś te krzyżaki, coś, to też mi się...
I trzeba, trzeba po prostu tylko kontynuować. Bo ja jeszcze jedno chcę zaznaczyć, że to było naprawdę trudne ćwiczenie, ponieważ czarny to nie, jakby nie wydala energii.
No właśnie.
<laughs> O, no.
O, ten psikusek.
Dlatego było trudne zadanie.
Tu.
No, ale świetnie sobie poradziliście. No, chciałbym powiedzieć jeszcze, że jakby ta, to, co zresztą na samym początku powiedziałem, że no magia była, jest i będzie. To ona jakby to jest jakby no, normalne prawo natury. Chodzi o to, żeby zrozumieć mechanizmy, tak? Zrozumieć te prawa natury, które i je po prostu, no, nazwijmy, lepiej wykorzystać. O, lepiej wykorzystać, bo no, to jest tak jak z pieniędzmi, tak? No, masz tysiąc złotych i no oczywiście możesz je przepić, Możesz kupić sobie spodnie, ale możesz również zainwestować i powielić się.
Szybko, dużo szybko, dużo szybko, dużo szybko, dużo szybko, dużo szybko, dużo szybko. Wenus i Merkury, Jowisz, Wenus i Merkury, Jowisz, Wenus i Merkury, Jowisz, Wenus i Merkury, Jowisz, Wenus i Merkury, Jowisz.
Poznajesz zasady, jakie wszechświat organizuje jako prawa przyrody i w te prawa przyrody starasz się jak najlepiej wpisać.
I
Jak się jak najlepiej wpiszesz, uzyskujesz efekty i potencjał.
Tak, tak jest. To jest dokładnie tak, jak, jak powiedziałeś, bo jeżeli weźmiemy tego człowieka nawet sprzed stu lat tylko, tak, gdybyśmy go teraz przenieśli w nasze czasy, no to dla niego to jest czysta magia, bo jacyś ludzie się pokazują w telewizji, tak?
Mhm. A rozmawiają z drugim człowiekiem na odległość.
Rozmawiają przez, przez, z Bogiem chyba tam rozmawiają, bo przez, przez telefon, a często nawet mają tylko słuchawkę w uszu, <laughs> w uszach i, i rozmawiają sobie, no to dla, dla nich to jest czysta magia, prawda?
Mhm. Mhm.
A jeszcze te efekty świetlne, które, które no, są coraz doskonalsze, prawda? To jest, to można w tej chwili to wywołać właśnie Matkę Boską w obłokach, Chrystusa przemawiającego i tak dalej, wszystko właśnie jakby poprzez elektronikę.
Wiesz co, to, to jest temat, który poruszyłeś bardzo obszerny i to jest właściwie temat na to, jak przyjdziesz na trzeci warsztat, który tu będziesz prowadził, to może sobie o tym porozmawiamy, bo manipulacja świadomością, która się odbywa obecnie, jest tak wszechpotężna, że to jest aż zaskakujące, że pomimo, że mamy uniwersytety, mamy szkoły wyższe, to jest jakby to nieistotne od poziomu wykształcenia. Matrix nauczył się tak manipulować świadomością ludzką, że ty możesz mieć wykształcenie w pewnej profesji i, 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 i niesamowite doświadczenie i umiejętności w jakimś wąskim zagadnieniu, ale jeżeli chcemy twoją psychikę przejąć, to ją przejmujemy całkowicie i podlegasz pod te nasze mechanizmy, no, nie wspominając dalekiej przeszłości, jak, jak pandemia i lockdowny i, i te inne historie.
W wąskim, w wąskim zakresie. No tak, jest. No i obecnie tam ten konflikt na Ukrainie też jest manipulowany bardzo potężnie.
Bardzo fajny kurs, polecam wszystkim. Polecam wszystkim, naprawdę warto. Można ten, się tak rozwinąć, poznać lepiej siebie. Na pewno warto. Najfajniejsze były ćwiczenia praktyczne, na przykład ćwiczenie siły głosu, ćwiczenia z rozwoju właśnie umysłu, tak, doskonalenia umysłu. To było fajne. I techniki relaksacji.
Jeśli w to wierzymy, to jakby ta magia działa.
Najważniejsza w zasadzie ta zasada Kahunów mówi o tym, że świat jest taki, jaki myśli, że on jest.
Mhm.
Czyli jeżeli myśli, że ludzie są źli, to oni będą źli. Jeżeli myśli, że ludzie są dobrzy, to oni będą dobrzy. Jeżeli myśli, że wszędzie panują choroby, spokojnie wszędzie będą panowały choroby wokół tego człowieka oczywiście, bo on tworzy swój własny ten świat. No i zapraszam oczywiście wszystkich chętnych, którzy chcą rozwinąć świadomość i, i chcą rzeczywiście poprawić swój byt, los, głównie świadomość, tak? Na trzeci warsztat, który odbędzie się dwudziestego trzeciego września. I to myślę, zresztą ci, którzy byli już na pierwszym i na drugim, to są zadowoleni, ja uważam, że zachwyceni nawet, nie, nie tylko.
Znaczy, powiem tak, że właściwie wyszła, od nich się zrodziła koncepcja jakby kontynuacji tego kursu jako speckurs, spec szkolenie i, i chcą jakby dalszej kontynuacji po tych pierwszych częściach.
Też.